I need your loving.
Paweł, tu do
I need your loving.
Drużyna Izolatora Boguchwała w nieco leniwe niedzielne popołudnie siedemnastego lipca o godzinie szesnastej wyjechała do Zamościa na tygodniowy obóz przygotowawczy przed czwartym z rzędu sezonem w trzeciej lidze lubelsko-podkarpackiej. Trener Szymon Szydełko zabrał ze sobą dwudziestu sześciu zawodników. Wraz z drugim trenerem i fizjoterapeutą do Zamościa udało się w sumie dwadzieścia dziewięć osób. Wśród zawodników, którzy na obóz wyjechali, znalazł się także Jaromir Skiba, który nadal przechodzi rekonwalescencję po feralnym spotkaniu z Awią Świdnik w dwudziestej pierwszej kolejce poprzedniego sezonu, w którym to nabawił się dokuczliwej kontuzji. Oto co popularny Skibka powiedział nam tuż przed wyjazdem.
Kontuzja na pewno była poważna. Ciężko, ciężko jest się z tego wyleczyć, że jeszcze do końca to nie jest tak, w takiej sytuacji, jak bym chciał, bo jeszcze jest obrzęk, jeszcze jest niefajnie, jeszcze potrzeba jakieś trzy, chyba myślę, że około trzech tygodni maks do wrócenia już do normalnych treningów i tak dalej. Myślę, że jeszcze tydzień, dwa potrenuję indywidualnie, a później już powinno być ok.
Czy na obóz przygotował dla Ciebie trener jakiś specjalny cykl treningowy?
Myślę, że na pewno, ale to już trzeba pytać trenera, bo cały czas na razie trenuję indywidualnie, tylko truchtam. Także myślę, że coś tam dla mnie jest ciekawego.
Za tydzień w sobotę, czy w najbliższą sobotę gramy sparring z Podlasiem. Myślisz, że, że zagrasz, czy, czy jeszcze nie?
O, chyba jeszcze, chyba jeszcze trochę za wcześnie i nie ma sensu ryzykować, żeby później jakieś nieprzewidziane sytuacje nie miały miejsca.
No, przez chwilę wydawało się, że drużyna Izolatora będzie dużo słabsza niż w poprzednim sezonie, ale chyba wygląda teraz to wszystko w porządku, prawda?
A to wiele dziennikarskich spekulacji, ale teraz myślę, że e, odszedł Płona, odszedł Krzaku, odszedł Kwasu, ale są to luki, które zostały chyba w miarę dobrze uzupełnione jak na dzień dzisiejszy.
bo myślę, że Tomek Walat to też nie jest na pewno osłabienie, tylko wręcz przeciwnie, duże wzmocnienie. Poza tym przyszło też kilku młodych zawodników. Myślę, że będzie dobrze.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę sukcesów w pracy na, na obozie i mam nadzieję, że dużych sukcesów w lidze.
Ja też mam taką nadzieję, dzięki.
I pojechałem na, na, na taki test mecz do, do Wisły Płock, do pierwszej ligi. No mecz, mecz jak mecz. Myślę, że, że mimo wszystko pokazałem się z dobrej strony, ale nie wiem, jakie czynniki tam zadecydowały. Trener powiedział, że, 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 że po prostu mam cierpliwie czekać, jak coś, to, to się odezwie po, po jakiejś tam szerszej analizie tego meczu. No ale jak do tej pory się nie odezwał, więc myślę, że, że ten temat jest już przynajmniej na chwilę zamknięty. Jak, jak podoba mi się skład? No myślę, że do pewnego momentu nie, nie wyglądało to za dobrze. No ale później, później z czasem jakoś się to wyklarowało i, i uważam, że, że jest naprawdę fajnie. Jest, jest, jest ciekawy skład i myślę, że, że kibice będą, będą mieli dużo powodów do radości w przyszłym sezonie. Tak, tak mi się przynajmniej osobiście wydaje.
No a jak, jak prognozujesz jako zawodnik ten najbliższy sezon?
Czy uważam, patrząc na, na, na nasz potencjał, na, na podejście większości chłopaków, to uważam, że pierwsza trójka to, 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 to jest po prostu cel, który nam, nam jakoś powinien przyświecać w przyszłym sezonie i uważam, że jak już walczyć, to, to o coś konkretnego, a, a nie bronić się przed spadkiem.
No i tego tobie i drużynie życzę za rozmowę i życzę owocnej pracy na obozie.
Na pewno taka będzie. Dziękuję. <laughs>